W miniony piątek siódmego września wierni z całej Opolszczyzny mieli możliwość modlitwy przy relikwiach błogosławionego Jana Pawła drugiego, które dzięki staraniom księdza Piotra Mazura przywieziono do kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego w Niwnicy pod Nysą.
Krople krwi polskiego papieża zostały wprowadzone do kościoła kilka minut po godzinie piętnastej. Uroczystą mszę poprzedziły różaniec i wieczernica przygotowana przez wychowanków i nauczycieli zespołu szkolno-przedszkolnego. Ale jak mówi ksiądz Piotr, wszystko zaczęło się od potrzeby serca.
Takim gorącym moim pragnieniem było to, by tutaj wśród nas zagościł może już niejako żywy, taki, którego możemy zobaczyć naszymi oczyma, jak człowieka, który jest wśród nas, ale przynajmniej przez te relikwie oczywiście też żywy, bo, bo jego pamięć przecież jest wciąż żywa w naszych sercach, ale przede wszystkim w jego nauczaniu, które staramy się realizować.
Piątkowe czuwanie przy relikwiarzu to przez wielu wiernych długo oczekiwana i wielokrotnie powracająca w modlitwie możliwość obcowania z Janem Pawłem drugim. Możliwość, której nie mieli za życia papieża.
Sam jego widok w telewizji chociażby, czy, czy, czy na zdjęciu, wywoływał we mnie jakąś, jakieś takie uczucie takiej szczęśliwości, radości, miłości, nie wiem, zawsze miał łzy w oczach, <laughs> nawet teraz mi się <laughs> łza kręci wokół, po prostu, no nie wiem, miał w sobie tak wielką charyzmę, że coś w sobie takiego miał, że tak działał strasznie na ludzi, a na mnie <laughs> zwłaszcza.
Znaczy byłam w szpitalu niedawno i tak prosiłam Pana Boga, żebym wyzdrowiała i żebym była na tym spotkaniu. Żebym na tej uroczystości była i doczekałam. Jestem szczęśliwa.
Kult błogosławionego w niwnickim kościele jest obecny od wielu lat.
Każdego roku chociażby czas wydarzeń szesnastego października, czyli rocznica wyboru Ojca Świętego na stolicę Piotrową, jest tutaj uroczyście obchodzona. Następnie teraz również ten czas jego śmierci, a więc drugiego kwietnia.
Ksiądz Mazur wraz z wiernymi w czasie pielgrzymki do Rzymu miał okazję odprawić mszę przy grobie Jana Pawła drugiego. Ale to Eucharystia, którą odprawił w piątek we własnej parafii, była dla niego szczególna.
Taka msza święta sprawowana przez wstawiennictwo błogosławionego Jana Pawła drugiego dla człowieka, który w szczególny sposób jakieś tam związanie z tym, z tą osobą miał, który widział jego świętość na co dzień, no jest, jest takim szczególnym elementem przeżyć. Myślę, że ta była szczególna, bo przy relikwiach błogosławionego.
Zawołanie Santo Subito, podobnie jak kilka minut po śmierci papieża na placu Świętego Piotra w Rzymie, tak i tutaj w kościele Podwyższenia Krzyża Świętego w Niwnicy powracało na ustach zgromadzonego tłumu.
No na pewno wzbudza takie wzruszenie, bo od razu przypomina nam się dobroć i to, co czynił dobrego Jan Paweł drugi. Do końca życia się będzie go wspominać.
Z Niwnicy relikwie przewiezione zostały do zgromadzenia sióstr Najświętszego Serca Maryi, dokąd pierwotnie pielgrzymowały. Uroczystości zakończyły się po godzinie dwudziestej, ale jak zapewniali biorący w nich udział wierni, ten dzień na długo pozostanie w ich pamięci.
siódmego września rozpoczęła się druga edycja bezpłatnego kursu samoobrony dla mieszkanek gminy Nysa. Zajęcia poprowadzą mistrzowie sztuk walki z nyskiej formacji obronno-taktycznej Cezary Pryga, Tadeusz Wójcik i Krzysztof Luboch.
Sześć, siedem, osiem. Hop, zmiana.
Gotowość do nauki samoobrony w tym roku zgłosiło prawie dziewięćdziesiąt pań. Uczestniczki kursu opanują podstawowe techniki obrony w sytuacjach zagrożenia życia lub zdrowia.
Chcemy nauczyć szybkiej reakcji na, na, na zdarzenie. Na tym kursie chcemy nauczyć panie samoobrony w sytuacjach zagrożenia, które występują na co dzień. W czasie spaceru w parku, powrotu z pracy, w autobusie. To są różne miejsca, gdzie przestępcy po prostu yy, wykorzystują nieuwagę bądź słabość kobiet.
Panie czeka więc spora dawka ćwiczeń praktycznych, ale nie tylko w zakresie technik szybkiego reagowania.
Spotkanie z psychologiem więziennym, który opowie na temat y, zachowań przestępców, którzy mają właśnie przestępstwa, popełniają na kobietach. I będzie spotkanie z ratownikami medycznymi.
To dla wielu uczestniczek kursu szczególnie ważny aspekt zajęć.
Się bardzo chciała nauczyć udzielania pierwszej pomocy. To jest dla mnie najważniejsze.
Planowany jest także specjalny trening z instruktorami sztuk walki z Francji i Włoch, którzy do Nysy przyjadą w październiku na dwunaste Międzynarodowe Seminarium Sztuk Walki. Wśród pań, które przyszły na piątkowe zajęcia, znalazły się także uczestniczki ubiegłorocznej edycji.
Nie wiem, czy na przykład jakbym musiała to <laughs> zaprezentować na ulicy albo bronić się przed czymś, żeby człowiek to zapamiętał, dlatego przyszliśmy właśnie drugi raz. Moim zdaniem na pewno wszystkie kobiety tutaj, co będą, to powiedzą, że to im się naprawdę przyda. Bardzo mi się podobają te zajęcia i uważam, że to jest dobre dla kobiet.
Czy można powiedzieć słaba płeć o mieszkankach gminy Nysa? Na pewno nie po odbytym kursie samoobrony. Wciąż jeszcze można dołączyć do zajęć, które odbywać się będą w hali sportowej Gimnazjum numer dwa w Nysie przy ulicy Bolesława Prusa w każdy piątek o godzinie osiemnastej od siódmego września do trzydziestego listopada. Projekt jest współfinansowany z budżetu gminy Nysa.
W Nyskim Muzeum od czwartego września możemy podziwiać pracę najlepszych artystów współczesnej grafiki polskiej.
Grupa Krakowska plus współczesna grafika polska ze zbiorów Muzeum w Nysie to tytuł wystawy, którą będzie można oglądać do dwudziestego pierwszego listopada. Pomimo że prace artystów grafiki są w posiadaniu Nyskiego Muzeum już od lat siedemdziesiątych, ich prezentacja w Nysie odbywa się po raz pierwszy.
Wystawa jest niezwykle cenna i interesująca, ponieważ pierwszy raz pokazujemy naszą gra- grafikę współczesną z, z naszych zbiorów. Raz była ona pokazywana w Jeseníku w dziewięćdziesiątym czwartym roku, natomiast nie w Muzeum w Nysie.
Grafika też potrzebuje specjalnych warunków, nie może być pokazywana zbyt często, ponieważ działają na, na nią światło i to powoduje jej ubytki. Mamy teraz możliwość zobaczyć najlepsze nazwiska grafików polskich, takich jak Władysław Kunc, Mieczysław Wejman, Stanisław Wejman czy Lucjan Mianowski, ale także grafików, którzy nie byli związani z środowiskiem krakowskim, z tą szkołą krakowską. Takimi nazwiskami są Franciszek Pikuła, Zdzisław Chudy czy Marian Nyczka.
Motywem łączącym wystawę są artyści przynależni do najlepszej po drugiej wojnie światowej tak zwanej Szkoły Krakowskiej. Szkoła ta niezwykle wzbogaciła polską współczesną grafikę. Wprowadziła plamę barwną, czyli kolor, wiele nowych, nieużywanych wcześniej technik graficznych oraz nadała pracom artystów bardzo osobistego wyrazu.
Szkoła krakowska wyróżnia się tym, że zaczęto wprowadzać barwę, ponieważ do tej pory, czyli do okresu drugiej wojny światowej, grafika była głównie reprodukcyjna i czarno-biała. Skupiano się na takich klasycznych technikach jak drzeworyt, litografia czy linoryt i techniki miedziane. Natomiast po drugiej wojnie światowej coraz częściej grafiką nie zajmowali się tylko graficy, ale również malarze. Co też wyróżnia Szkołę Krakowską, to bardzo indywidualne podejście do tematu grafik. One bardzo często dotyczą własnych wspomnień, doświadczeń artystów. Są spersonalizowane, no i tym samym dotykają problemów człowieka, więc nas samych. No i dzięki temu też przemawiają do naszej wrażliwości.
Zaduma nad losem człowieka, jego psychiką, problem konsumpcjonizmu i ochrony natury to tylko niektóre, jednak jak bardzo wciąż aktualne tematy niniejszej wystawy.
pierwszego października dowiemy się, które nyskie budynki zostaną uhonorowane specjalnymi nagrodami, perłami Nysy. Ale czy mieszkańcy słyszeli o tym konkursie i czy warto go organizować? Sprawdziliśmy w naszej sondzie.
Słyszała Pani może o konkursie Perły Nysy dwa tysiące dwanaście?
No niestety nic nie.
Nie, nie słyszałam.
Nie słyszałam.
Nie. Nie, absolutnie nie słyszałam.
Nie, proszę panią, nie słyszałam.
Nie. To jest taki konkurs organizowany przez Urząd Miasta i oni wybierają w tym konkursie najładniejsze budynki właśnie w Nysie, które tam e, wygrywają potem nagrody. Takie, no to teraz jest chyba po piętnaście tysięcy złotych za pierwszą nagrodę w danej konkurencji. No i według pana jaki budynek mógłby zasłużyć na taką nagrodę?
No, ja bym proponował ten w rynku nowo wybudowany koło wieży.
Ten ratusz?
No, ten ratusz.
Nowak.
Jako nowego postawiony, to pewnie mi się to podoba. Ratusz.
To Dom Kultury, coś tam się dzieje, mi się podoba.
Ratusz.
Jest duża konkurencja, myślę, że jest sporo fajnych budowli.
A czy takie konkursy powinny być organizowane?
No i, No wiem, no Nie wiem, czy w innych miastach są organizowane, jeszcze z tym się nie spotkałem raczej. Ale jeśli tutaj no, ktoś prowadzi taki konkurs, jeśli ma to jakiś sens, na coś to się przekłada, zachęca może ludzi to do odnawiania pewnych rzeczy. Mówię, myślę o tych zabytkach przede wszystkim, to, to jakiś sens ma na pewno.
Dużo mamy obiektów, które nadawałyby się, tylko po prostu jeszcze nie są do końca wyremontowane. Na przykład o, mi się, o, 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 a, akurat mnie się podoba kamienica, która tutaj jest remontowana.
Ciężki wybór, no bo tutaj budynek Biblioteki Miejskiej jest bardzo ciekawy, no na pewno Bazylika. Myślę, że teraz odnowiony budynek Karolinum.
Który budynek? No ja zaraz, zaraz, zaraz. Ja chyba myślę, że ratusz.
A ja wiem wszystkie.
Czy warto takie konkursy organizować w Nysie, czy może te pieniądze z Urzędu Miasta przeznaczyć na coś innego? Jak pani myśli?
No, można by było na obwodnicę, no ale...
Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że tak, bo to jest bardzo wartościowe miasto i bardzo ładne. Ostatnio dużo remontów tutaj zostało zrobionych, także warto.
Wie pani co, że wszystko powinno być. I nagrody właśnie na takie konkursy, to bo nie można cały czas, prawda, tylko e, co się opłaci.
Jeżeli ktoś ma tam jakąś, dba o swój wygląd miasta czy coś, to powinno coś takie być.
Znamy już listę nominowanych w trzecim konkursie architektonicznym Perły Nysy. Jest to dziesięć różnych obiektów w trzech kategoriach. Wśród nich między innymi budynki mieszkalne, obiekty zabytkowe. Konkurs ma na celu nagrodzenie tego trudu związanego z, czy to z budową, czy to z remontem. Pula nagród w tym konkursie to trzydzieści tysięcy złotych. Finalistów, tych, którzy zwyciężą, poznamy pierwszego października. Już dzisiaj możemy serdecznie zaprosić na galę, która odbędzie się w tym dniu w Muzeum w Nysie.
Władze Nysy wspólnie ze Związkiem Miast Polskich w dniach szóstego i siódmego września zorganizowały kongres turystyki, który odbył się w Muzeum w Nysie. Uczestnicy spotkania wymieniali się doświadczeniami z zakresu przemysłu turystycznego.
Jak wielokrotnie podkreślano podczas kongresu, lokalna turystyka ma szansę stać się istotnym czynnikiem rozwoju gospodarczego województwa opolskiego, w tym także gminy Nysa.
Teraz jak tutaj przyjechałam do Nysy, to bardzo dobrze rozumiem, dlaczego właśnie tu głównie nastawienie na turystykę, ponieważ jest bardzo duży potencjał, jest bardzo dużo zrobione, jest dużo rzeczy, które są już, ale brakuje jeszcze takiego spięcia.
Gmina Nysa jest bogata w zasoby dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego. W wytwórstwie produktu lokalnego przodują Wilamowice Nyskie. Wilamowickie wyroby trafiły już na listę Ministerstwa Rolnictwa.
To są gołąbki z kaszą gryczaną na terenie nie tylko naszego y, księstwa znane, powiatu, ale województwa, ale także w kraju. To jest pasztet po regulicku y, stowarzyszenia tamtejszego, to jest Pierniki prosto z Kopernik.
Produkty lokalne powinny być jednak promowane na większą skalę. Sprzyjać ma temu system zarządzania turystyką stanowiący płaszczyznę współpracy pomiędzy samorządami lokalnymi i branżą turystyczną.
Przynosi to tak naprawdę efekt wymierny dla wszystkich. Wszyscy na tym, kolokwialnie mówiąc, zarabiają. zarabiają.
Także przedsiębiorcy związani z gałęziami gospodarki spoza branży stricte turystycznej.
Przecież wiemy, że jeżeli przyjeżdża turysta do naszego regionu, do, naszego, do naszej gminy, to musi zatankować samochód, musi pójść do kiosku, yy, musi pójść do sklepu.
Mottem przewodnim kongresu była współpraca. Szansą na jej rzeczywiste zaistnienie w branży turystycznej są klastery.
Tu chodzi głównie o taki cel, żeby współpracowały różne jednostki, które mają wpływ na rozwój, aktywizację gospodarczą, bo to o to chodzi. Różne jednostki z danego terenu.
Klaster wykorzystuje potencjał tkwiący w miejscu i sprzyja stwarzaniu nowych miejsc pracy oraz aktywizacji lokalnej społeczności. Również dyrekcja N D K zamierza skorzystać z możliwości, jakie daje klaster.
Głównym kierunkiem współpracy to będzie promocja turystyki, rozwój biznesu okołoturystycznego, no i promocja, konsolidacja tych naszych regionów polskich i czeskich.
Nyski Dom Kultury przynależy już do klastera turystycznego przy Opolskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Partnerami placówki są Czesi i Słowacy, jednak nie spełnia on rzeczywistych jednostkowych potrzeb placówki.
Ta działalność jest tak troszeczkę ukonstytuowana już poza nami i nie do końca nas obejmuje swoim zakresem. Myślę o tym, że powinniśmy też bardziej się nakierować na nasz region, mieć taki węższy zakres.
Dlatego Nyski Dom Kultury aplikuje o dofinansowanie działań wspomagających rozwój przygranicznego ruchu turystycznego, składając projekty do Funduszu Wyszehradzkiego oraz Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej.
W minioną sobotę i niedzielę rozegrano piątą kolejkę spotkań w piłkarskiej czwartej lidze i klasie okręgowej oraz drugą kolejkę w A-klasie. W czwartej lidze przerwana została dobra passa Sparty Paczków. Spartanie po trzech kolejnych zwycięstwach niespodziewanie wysoko, bo aż zero cztery, ulegli w Prudniku Pogoni. Druga drużyna nyskiego powiatu, Czarni Odmuchów, odniosła trzecie wyjazdowe zwycięstwo. Tym razem podopieczni trenera Tomasza Raka wygrali dwa zero w Źlinicach z tamtejszym Orłem, a zwycięstwo zapewniły im dwa gole zdobyte przez Wojciecha Górzyńskiego. Po pięciu kolejkach oba nasze zespoły z dorobkiem dziewięciu punktów plasują się w tabeli na miejscach siódmym i ósmym.